Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska, Marta Banasiak. Moi drodzy, osoby borykające się z pasożytami wiedzą, jak trudnym zadaniem jest ich wykrycie. Natomiast osoby cierpiące na choroby przewlekłe wiedzą, jak trudno jest uzyskać jakąkolwiek pomoc, jak długo trwa diagnostyka i jak bardzo jest to kosztowne. Moi drodzy, ceny badań medycznych są zatrważające. Zerknijcie sobie na print screeny, które dla Was zrobiłam, a pamiętajmy, że do tego należy doliczyć kilkakrotnie kwoty od 250 do 500 zł za wizytę medyczną. Często jest tak, że osoba chora wyręcza lekarza na własną rękę, wykonując badania i szukając przyczyn swoich dolegliwości. Moi drodzy, chcąc leczyć się medycznie, musimy mieć świadomość, że sama diagnostyka to wstępne koszty od około 2,5 tysiąca złotych do bliżej nieokreślonych kwot, które często szybują powyżej 20, a nawet 50 tysięcy złotych. Doliczmy do tego jeszcze koszty wizyt medycznych i już widzimy, jaki to jest wspaniały, moi drodzy, biznes i dlaczego osoby takie jak ja są blokowane, banowane i dlaczego są takim osobom jak ja zaniżane zasięgi. Proszę pamiętać, moi drodzy, że nawet jeśli na przestrzeni miesięcy uda się Wam zdiagnozować to, co z Wami się dzieje, to otrzymacie recepty na środki chemiczne, które tak naprawdę niczego nie leczą, a jedynie maskują objawy choroby. A ponadto, moi drodzy, co się takiego wydarzy? Nie zrobiliście dla swojego ciała ani dla siebie kompletnie nic. Wasza wiedza na temat indywidualnych potrzeb waszego ciała w ogóle się nie zmieniła, przez co możecie w zasadzie nie możecie dla siebie niczego zrobić. Każda choroba mówi nam o zaburzeniach całego ciała, dosłownie całego ciała, moi drodzy, a nie tylko organu, którego ona dotyczy. Dlatego choroby należy leczyć i należy na nie patrzeć holistycznie, biorąc pod uwagę wiele aspektów jej leczenia. Zielarz Polska poza fitoterapiami przywracającymi zdrowie duży nacisk kładzie na przekazywanie wiedzy w zakresie potrzeb organizmu, ponieważ, moi drodzy, dzięki wiedzy każdy z Was może utrzymać odzyskane zdrowie.
Zielarz Polska oferuje Wam program powrotu do zdrowia wraz z pełną diagnostyką na dwóch urządzeniach biorezonansu, które pokazują całkowity stan organizmu oraz jego obciążenie metalami ciężkimi, pasożytami i wszystkim tym, co doprowadza do choroby i dysharmonii. I moi drodzy, macie takie dwie opcje do wybrania. Uproszczony program powrotu do zdrowia w formie wizyty rozszerzonej z biorezonansem kosztuje 480 zł, link oczywiście w opisie. Natomiast rozszerzony program powrotu do zdrowia w postaci filozofii jednej wizyty kosztuje 1450 zł i tutaj badanie biorezonansem jest dodatkową opcją, ale w promocji dla osób korzystających z filozofii jednej wizyty jest ono w cenie 150 zł i obejmuje badanie na dwóch urządzeniach. Link również w opisie. Moi drodzy, jak wiecie, ja kocham, uwielbiam swoją pracę. Wiem, że jest Wam bardzo trudno dojechać do Szczecina, zwłaszcza z dziećmi, dlatego jeżdżę z biorezonansem po Polsce, również za granicę, aby każdy z Was miał możliwość i szansę na to, aby wrócić do zdrowia. Sprawdźcie, czy jeszcze przed wakacjami będę w Waszej okolicy. Macie link w opisie. Moi drodzy, nie odkładajcie swojego zdrowia na później, żeby nie było dla Was za późno. Pamiętajcie o tym, że lato jest wspaniałym czasem na to, aby odzyskać zdrowie, ponieważ mamy dostęp do świeżych, fajnych produktów, z których możemy skorzystać, które nam wspomogą cały proces terapii i przywracania zdrowia. Natomiast jeśli mieszkacie w miejscowościach, których nie ma na liście moich wyjazdów, moi drodzy, możecie sami zorganizować takie spotkanie. Jeśli zbierzecie grupę osób, które będą chciały skorzystać z wizyty rozszerzonej z biorezonansem, to wtedy Wy jako organizatorzy otrzymacie wizytę rozszerzoną gratis ode mnie za wkład w swojej pracy. Więc zachęcam Was do takiego czynnego udziału i zbierania grup osób, które są chore, które chcą wrócić do zdrowia, ponieważ nie ma drugiego takiego terapeuty ani w naszym kraju, na świecie być może są, ale w naszym kraju nie ma drugiego takiego terapeuty jak ja, który podchodziłby do powrotu do zdrowia w tak niesamowicie holistyczny sposób, który wziąłby pod uwagę tak wiele aspektów i byłby w stanie wykorzystać tak wiele dziedzin nauki naturalnej do przywracania zdrowia. I tu przypomnę Wam na koniec, że ja zajmuję się zarówno taką, moi drodzy, naszą zwykłą medycyną naturalną w postaci ziołolecznictwa. Jest to również medycyna chińska, homeopatia, izopatia, medycyna ortomolekularna, no i tutaj również medycyna komplementarna, Plus, moi drodzy, oczywiście badania biorezonansem, zabiegi postawienia baniek lekarskich. Tak to wygląda u mnie. Więc zachęcam Was do współpracy, do udziału i do tego, abyście korzystali z okazji jeszcze przed wakacjami, ponieważ to właśnie latem mamy największe możliwości, aby przywrócić nasze ciało do zdrowia, przez to, że mamy największy, najlepszy dostęp do świeżych produktów, których mamy w bród, nawet na naszych działeczkach. Dzięki piękne za uwagę, trzymajcie się, miłego dnia.